Hejka, tutaj Astorka i dzisiaj postanowiłem nagrać z BLOX FRUITS. No, bo pewna osoba napisała, że chce się ze mną spotkać. No i postanowiłam, że to nagram. No, pokaż małpa, na co cię stać, no. No, i po małpie. Ogólnie mało gram w tą grę, więc jestem słaba, nie mam nawet 300 poziomu. No więc jestem słaba. I w ogóle tej osoby tutaj nie ma. Właśnie myślałam, że tutaj poczekam na nią, ale jej tutaj nie ma w ogóle. Tam ktoś jest w sumie. Czy on ma HugonMajster? Ała. Ech. Witaj. Dobra, Matko Boska. Bringer of Doom? Nie wiem, co to znaczy, nie znam się na angielskim. Hej. Masz zostać piratką. O nie, on wraca do tego, bo on kiedyś razem ze swoim kapitanem zmuszali mnie do zostania piratką, a ja chcę być marynarką. No. Więc teraz. Nie. Co on zrobił? Matko.
Au! Ała! Ała! Czy on mnie zabił? Co on ma w ręku? Dobra, nie, nie będę się tak z nim cackać. Lecimy go ukatrupić. Czy on się... Aha, wiem co zrobił. O Boże! Ej! Co on taki mocny jest? Za mną. Aha, poszedł kupić statek chyba? Brygada. To jest chyba z tego, co pamiętam. No dobra, chyba muszę za nim iść, nie mam wyboru. Gdzie my płyniemy? Czy to jest starter marynarki? Tak, i wysiadł. No dobra. Chyba nie mam wyboru. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Kto jest poszukiwany? Ty, nie ma jego listu gończego, dziwne. A. Jest najlepszym piratem na serwerze. Co on pisze coś długo? Może się zastanawia. Chodź. Gdzie on idzie? Nie. Wiesz, co robić. Nie! Nie.
No, oberwiesz z pistoletu, Hugon. A co to za mini pistolecik? Mhm. Czyli chce się bić na pistolety? Aha. No, nie ma ze mną szans. Choć w sumie nie wiem, który ma level, ale wygląda groźnie. I to ta jeszcze czerwona aura. Nie wiem, czy dam radę. Ale na pewno muszę spróbować. W końcu, no jego pistolecik nie wygląda na groźny. Co nie? Jeżeli ktoś wie, co to za pistolet i żebym się go bała, to może napisać w komentarzach. O, widzę go. Co on robi? Jakie zasady? Zapytajmy się. Tylko pistolety. Zero innych rzeczy. Zaczynaj. No dobra. Ale tak muszę aurę włączyć. Nic mu nie zadałam? Po prostu mnie zabił. Co? No nie. Boże, co ja napisałam? Napisał znak zapytania?
Masz lepszego gana, no. Życie napisał. O nie. Ja się tak nie bawię. Zróbmy na nim moje kombo. Bum. No. Nauczę się, że ze mną się nie zadziera. Ała! Aha. Aha. Gdzie on jest? Tam pewnie. Nie ma go? A nie, tam jest. No dobra. Skoro muszę... A! Boże, jaki ten... No. Napisał. Robi dziwne gest. Czy on robi gest Hitlera? Matko Boska. Ogólnie na chwilę musiałam przerwać nagrywanie. Chwila. Okej, już wróciłam. O, i chyba dojechaliśmy. Tak, starter marynarki. No dobra. Widać muszę. Nie ma go? To może uda mi się wymknąć. Szybko, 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 szybko. Żeby nie zauważył. Nie ma go, nie ma go. Ty, nie ma go. Serio go nie ma? Ty. No i super, to nawet mogę sobie PvP włączyć. Dobra, no i chyba odlatujemy.
Ej, nie. Tam jest. Ha, nie może trafić. Ha, ha. To nie muszę się nawet, nie mam czego chyba się bać. O, ha. Albo po prostu miał wyłączone PvP. Ała! Dobra, miał wyłączone, miał wyłączone, miał wyłączone. Myślałam, że zrobię mu na złość, tak stojąc w miejscu i że nie będzie mógł trafić. Ale jak widać, nic mu nie zrobiłem. Gdzie on jest? Tam? Bum, zatopiony. Za karę. Nie ma go? Ty, ej. Jednak był. A skąd on mnie zaatakował? I nie było go tu, jakiś skam. Nie wiem, przez chwilę nie patrzyłam na ekran i od razu takie coś. Czy on trzyma czerwony trójząb? Tak, to jest diabeł. Teraz wiem o tym na zawsze. Teraz już dobrze o tym wiem, znaczy się. Idziemy, napisał. No dobra. Chyba muszę się go posłuchać. Nie w tym kierunku nawet. Mylę się już, gdzie on polazł. Tu i tu. No dobra. Muszę to zrobić. No. Jestem piratką. A takich nie cierpię. Że jestem od tego Diago silniejsza. Boże, jak mam tylko 1000 bounty. A go tu nie ma, może zmienię. Jest tu coś do zmienienia. To jestem na Pirate Starterze czy na Marine? Na Marine. A go tu nie ma. Dziwne. No dobra. Czyli zostałam piratką.
No dobra. To chyba koniec. To do zobaczenia w następnym odcinku.